Siemaneczko, właśnie nagrywamy Minecrafta wersję jedenaście zero B sześć. Była wersja zero jedenaście zero, ale nie odbierała na wielu smartfonach, więc została zrobiona wersja zero jedenaście zero B sześć. Doszło mianowicie, no, wybranie języka to chyba nie wiem było, ale nie wiem. Edytor postaci. Możemy wybrać swoją postać. Doszła Alex, dziewczyna, Steve był. No tu chyba to wszystko. A tu doszło, doszło, doszło. Tu doszło mianowicie wędka. Ja nie umiem łowić. Od razu przyznaję się bez bicia. Złapałem rybę. No nie. A, to jednak umiem. Dobra, kit z tym. Doszła długo oczekiwana łódka. Fajne sterowanie. Od razu mówię. Tokyo Drift. Doszło jeszcze, doszło. Zaraz wam pokażę. Doszło, tak, doszło mleko. Nie można tego wylać, ale jest. No to chyba już nic. Tu doszła łopata i w tym na kreatywie. Zawsze tego nie było. Jest oczywiście wędka. Doszła ta ośmiornica i chyba nie było, jak mi się dobrze wydaje. Yy, nazwa tego Endermana została zmieniona na I T M Monster Plus N T V N T T Enderman kropka name. Yy, tu chyba, no może coś doszło, ale ja nic za bardzo nie widzę. Yy, I tu doszły różne rodzaje ryb. Purchawka.
I to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Również z tej wersji już mam dla Was mega, mega pomysł przygotowany. Do zobaczenia. Widzimy się w następnym, następnym, następnym odcinku.